Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku ryb na luty 2023. Dwójka monet jest na pierwszy tydzień, kapłanka i rycerz mieczy. Drugi tydzień, piątka monet. Kryzys daje o sobie znać, ale <laughs> smutek przechodzi w radość. O, proszę bardzo. Szóstka monet. Dobrze. Kiepsko się zaczyna drugi tydzień, co prawda, ale dobrze się kończy. Potem mamy trzeci tydzień, to mamy piątkę mieczy, asa mieczy, siódemkę mieczy, same miecze. Ale ten as mieczy jest pozytywny, jak się odetniecie od tego, co wam szkodzi. Czwórka monet to już jest kolejny tydzień, czyli czwarty. Umiarkowanie bardzo dobrze. Co tam jeszcze? Cesarz. O, bardzo dobry czwarty tydzień. I cesarzowa. Cesarz i cesarzowa. Może tak zrobię, żeby ich było ładnie widać, bo są piękne karty. Bardzo pięknie się kończy, czyli cóż, no owszem, problemy się pojawiają w trzecim tygodniu i tam początek drugiego jest cięższy, no ale tam to wynika z waszego postrzegania, że wy tam nie chcecie dostrzegać tego, co macie, tylko skupiacie się na tym, czego nie macie. I dlatego to tak wygląda. Ale co macie? No macie pracę, no pracę macie, to powinny być pieniądze. No i są pieniądze, no jest pokazane, że macie dosyć tych, o ja, jeszcze czwórka monet. Czyli pieniądze macie, jest praca i to nawet dużo pracy, może być nawet podwójne źródło dochodu dla niektórych, a niektórzy no oprócz pracy będą mieli jeszcze inne obowiązki, także pewne przeciążenie tu będzie, ale no, o tyle to jest dobre, że jeżeli podwójna praca, no to tych pieniędzy zarobicie więcej i tu faktycznie widać dobre prosperowanie w czwartym tygodniu. Ale co tu się tak wybija na pierwszy rzut oka, takie żonglowanie zadaniami, no trzeba będzie tą pracę pogodzić z innymi obowiązkami, a jeżeli będą dwie prace, czy tam na półtora etatu, czy jakieś nadgodziny, no to po prostu trzeba będzie te zadania tak ze sobą pogodzić, te obowiązki pogodzić jedne z drugimi, dopasować jakoś je do siebie, bo to też o czas chodzi, żeby w czasie się zmieścić. No cóż, albo trzeba będzie wybrać to, nad czym bardziej się skupić i co jest priorytetem i bardziej i prędzej musi być wykonane, albo bo niestety skupić się na podwójnych obowiązkach, czyli i tych domowych, i tych zawodowych.
I cóż, trzeba tu elastyczności. No po prostu ta karta mówi o tym, że potrzeba elastyczności, przystosowania się do tych różnych sytuacji, do tych różnych obowiązków, potrzeba eksperymentowania po to, żeby sobie ułatwić tutaj życie, bo jest ta trudność, to jest dobra trudność, że macie pracę, ale bo to jest dobra wiadomość, ale ta trudność polega na tym, że obowiązków jest dużo i trzeba wymyślić sposoby, żeby sobie pogodzić te wszystkie obowiązki ze sobą, żeby sobie z nimi dać radę, bo trochę dużo tu tego jest. Tu będzie taka potrzeba łączenia ze sobą różnych elementów, czyli jakby nawet nie było podwójnej pracy, tylko w ramach jednej pracy, no może trzeba będzie łączyć jakieś różne, na przykład będą dwa projekty jednocześnie w jednej pracy, na przykład może być tak, czy dwa zlecenia i to w czasie będzie trudno się zmieścić, dlatego trzeba będzie tu jakoś eksperymentować, no jakoś tutaj sobie połączyć pewne rzeczy. Może jak jedziecie do dwóch klientów, no to będziecie się starać, żeby oni byli blisko siebie gdzieś, żeby czasu nie tracić na dojazdy. Przykładowo, no tak mówię, bo to różne są sytuacje. Jakoś tu trzeba będzie łączyć, eksperymentować, wyważyć jak wyważyć, ale po prostu no, mieć jakieś pomysły na to, jak sobie tu poradzić, żeby te wszystkie obowiązki czy zlecenia wykonać. No bo możliwości są i to jest dobre, że są te możliwości, tylko ożywienie jest bardzo dużo, dużo, dużo pracy. No i dużo potencjałów, które warto wykorzystać, tylko żeby się nie przeciążyć. No jakoś tu trzeba sobie zorganizować pracę po prostu. Kapłanka mówi o tym, że jesteście w stanie sobie dać radę w tej sytuacji, jaka tu jest, tylko trzeba korzystać też z mądrości wewnętrznej, nie tylko z tych umiejętności, które macie wykonując dany zawód, ale tu intuicja się też przyda. No jakaś taka sytuacja niejasna może być, ale właśnie ta intuicja pomoże wam rozwikłać tą sytuację, czy jakąś decyzję podjąć. Bo tu chodzi o to, żeby zaufać swojemu wewnętrznemu głosowi, czyli nie tylko zaufać swoim umiejętnościom, które tu macie, bo wykonujecie pracę, ale będzie taka sytuacja, że także ten wewnętrzny głos będzie tutaj musiał dojść do głosu. <laughs> Głos będzie musiał dojść do głosu. Będzie on ważny, będzie tutaj dobrze podpowiadał. Będzie dobrze podpowiadał i cóż, wskaże nowe rozwiązania jakieś, no bo tutaj są trudności, tak jak mówię, wynikające z nadmiaru obowiązków i czas skurczony, tak? Bo jak jest dużo obowiązków, to czas się kurczy, więc tu jakieś nowe rozwiązania będą potrzebne i właśnie ta kapłanka w was, bo to jest wasza kapłanka wewnętrzna, ona tu będzie podpowiadać.
Ona ma to połączenie z duszą, więc podpowiedzi ze strony duszy tu będą ważne. I co tam dalej mamy? No to jest jeszcze symbol mocy, jeszcze dodam. Kapłanka jest również symbolem mocy, czyli macie dosyć mocy, żeby wykonać te wszystkie zadania, żeby sobie tu dać radę. Macie też wiedzę duchową i ta wiedza duchowa też was będzie wspierać tutaj. No, może jakieś zastanowienie też będzie potrzebne. W każdym razie realizacja planów tutaj jak najbardziej jest możliwa, bo to jest mocna karta. Tu mówi o tym, że dobre decyzje możecie podjąć i realizować swoje plany tak, żeby sobie tu dawać radę, nawet jakiś awans możecie dostać niektórzy z was. Ale mamy rycerza mieczy, no tu się trochę energie psują. Dlaczego? Dlatego, że tu się już za bardzo śpieszycie. No macie tyle tych obowiązków, że już tu się zaczynacie za bardzo śpieszyć, żeby się wyrobić z tymi obowiązkami i zmieścić w czasie. No i to powoduje pewną frustrację, pewne zdenerwowanie, bo chcecie szybko, szybko, ale pewnych rzeczy no nie można przyspieszyć. Pewne rzeczy muszą być ze spokojem wykonane. Przede wszystkim nie może to się przerodzić w takie szamotanie czy w taką walkę z wiatrakami, bo wtedy tracicie dużo energii. No i macie poczucie braku, czy to energii, czy to w życiu uczuciowym, czy także w sprawach materialnych też tutaj nie czujecie się wystarczająco zaspokojeni. To dopiero przychodzi później, no ale ja mówię teraz już o trzecim tygodniu, przepraszam, o drugim tygodniu, kiedy to odczuwacie jakiś brak, brak czegoś, czy to brak uczuć, czy brak właśnie pieniędzy, czy tam jeszcze czegoś innego. Jakiś chłód może być też, chłód. No luty jest zimny miesiąc jeszcze zimowy miesiąc, dlatego jestem tak ubrana, o. <laughs> Tak jestem ubrana, bo to jest jeszcze tutaj zima. Ale przychodzą gorące klimaty. Przychodzi tutaj ciepełko. To może być ciepełko uczuciowe, może być ciepełko związane z tym, że coś tu świętujecie, coś związanego z domem lub z rodziną, może zakończenie jakiegoś remontu, a może urodziny, może imieniny, może ślub, wesele. To nie musi być koniecznie wasz ślub, może być ślub kogoś tam z rodziny czy osoby zaprzyjaźnionej, może to być coś jeszcze innego, może to być czas wakacji też, no niektórzy biorą urlopy zimą, więc czemu nie? Może to być urlop. Ale w każdym razie tu już są gorące klimaty, tu już jest radość. Tam był smutek wynikający ze skupiania się na niedostatkach, ale jak przekierujecie uwagę na rzeczy pozytywne, to tej radości tu przybywa dużo, dużo, wibracje się podnoszą i no, następuje to świętowanie lub wakacje, lub odpoczynek, lub impreza. Może to być jakaś impreza w gronie znajomych na przykład, czy w gronie rodzinnym.
Co dalej? Szóstka monet. Tu jest szóstka monet, czyli zrównoważenie energii. Przychodzi do Was to, w co zainwestowaliście swoją energię wcześniej. Wcześniej mogliście zainwestować w cokolwiek. Czy to może być związane z życiem zawodowym, czy takim bardziej prywatnym. Może komuś pożyczyliście na przykład pieniądze albo oddaliście jakąś przysługę. I teraz ta osoba ma tutaj okazję Wam się zrewanżować, ma okazję Wam tutaj oddać. Może to być zwrot z jakiejś instytucji, może z ZUS-u, może z jakiejś innej firmy, z jakiejkolwiek firmy, czy od jakiejkolwiek osoby, jakiś zwrot, czy to pieniędzy, czy czegokolwiek innego, co jest, no bardziej to jest pokazane jako dobra materialne, więc faktycznie mogą to być pieniądze, ale jeżeli komuś oddaliście przysługę, to może to być w formie jakiejś usługi też. Trzeci tydzień mówi o nieudanej relacji z inną osobą. To jest też karta myśli, więc tutaj trzeba by się przyjrzeć trochę swoim myślom. Jakie to myśli powodują takie nieudane relacje z inną osobą? No my nie chcemy często skupiać się na swoich myślach, tylko obwiniamy tą drugą osobę, która rzeczywiście coś tam może mieć na sumieniu, czemu nie? Ale lepiej by było skupić się na sobie, na tych swoich myślach i zobaczyć, które z tych myśli są ograniczające, które z tych myśli utrudniają nam kontakty z drugą osobą. Bo to jest karta myśli, cały czas trzeba o tym pamiętać, że od myśli wiele rzeczy się zaczyna, czy to konfliktów, czy nawet i pozytywnych rzeczy. O, tu na przykład mamy coś, co może być pozytywne, zaraz powiem, ale tutaj jeszcze wracając do tego konfliktu, no dobrze by było nie czuć się zranionym, bo jeżeli będziemy czuli się zranieni, to będziemy tkwili w pozycji ofiary. Lepiej by było wyjść z pozycji ofiary, odciąć się od tej pozycji ofiary, od tych myśli toksycznych, jaki to jestem biedny, nieszczęśliwy. Lepiej by było się od tego odciąć. Dzięki temu zyskujemy możliwość czegoś fajnego i to coś fajnego pojawia się wszystko w czwartym tygodniu. Natomiast tu jeszcze mamy siódemkę mieczy. No jeszcze na dokładkę coś tu mamy niefajnego, bo to może być osoba nieuczciwa. Może być to jakaś firma nieuczciwa, nie musi być pojedyncza osoba, może być jakaś firma nieuczciwa. Czyli cóż, trzeba uważać, żeby nie być wystrychniętym na dudka, jak to się mówi. Trzeba przejrzeć zamiary tej osoby nieuczciwej. To może być osoba zakłamana, może być osoba, która celowo chce nam po prostu nadszarpnąć coś, czy to pieniądze, czy coś jeszcze innego. Osoba, która nie działa w zdrowy sposób, lepiej by było się od niej odciąć też. Też nadal ten as mieczy będzie obowiązywał, czyli lepiej by było się odciąć zarówno od bycia ofiarą, czyli od tkwienia w takiej pozycji ofiary, jak i tkwienia w pozycji, jakby również odciąć się od takiej osoby toksycznej, jakiejś nieuczciwej. Natomiast jest tu też taka informacja, żeby nie wchodzić w konflikt z tą osobą, bo to powoduje tylko zaognienie tego problemu.
Tylko po prostu dyplomatycznie się wycofać z tej znajomości czy z tej sytuacji. Dyplomacja tu będzie bardziej pożądana, no tak mówią karty. Ja nikomu nie narzucam, ja tylko mówię, co tu jest bardziej pożądane, co jest bardziej korzystne. Ale już te toksyczne sprawy się tu kończą, już tu przychodzi zadowolenie, dobre prosperowanie, czyli zaspokojenie potrzeb materialnych, ale nie tylko. Także zaspokojenie jako osoba pełniąca jakąś rolę, czy to w rodzinie, czy w społeczeństwie, czy w miejscu pracy, bo macie i cesarza, i cesarzową, czyli zarówno taką decyzyjność dużą, decyzyjność, jak i zdolności kreacji i zaspokojenie swoich potrzeb takich, czy to rodzinnych, czy jakichś jeszcze innych, bo tu jest zaspokojenie jako matka, jako ojciec, jako żona, jako mąż, jako głowa rodziny, jako szef, bo tu możecie mieć na przykład jakąś firmę, niektórzy z Was mają jakąś firmę, więc tu jest to zadowolenie, zaspokojenie, zarówno materialne, jak i osobiste, uczuciowe. Jest też karta umiarkowania, no co bardzo dobrze wróży szczęściu i rodzinnemu, i zawodowemu, bo to jest karta zgody, dogadywania się, współpracy harmonijnej, w ogóle życie harmonijne, czyli w harmonii z najbliższym otoczeniem. No tutaj harmonii nie widać w trzecim tygodniu, no nie widać. W trzecim tygodniu nie ma harmonii, ale jak się odetniecie od tych toksycznych myśli i toksycznych energii i toksycznych osób też, ta harmonia przychodzi. Przychodzi w trzecim tygodniu, macie zaspokojenie też czwórki monet, czyli macie z czego się utrzymać, jakaś stabilność jest, czyli stabilizacja zawodowo-finansowa, jakaś stała praca. Cóż jeszcze? Może być nawet sukces materialny, no bo tu aż dwie takie karty, to już naprawdę świetnie się ułożyło. Cóż jeszcze? No jesteście autorytetem dla kogoś, czy jako matka, czy jako ojciec, czy jako szef. Możecie być tu dla kogoś autorytetem, co też jest tutaj ciekawe. No to są karty stabilizacji, zarówno czwórka monet, jak i cesarz, jak i cesarzowa. To są karty stabilizacji, zresztą umiarkowanie też do tego tu dochodzi, chociaż to jest innego typu energia, ale też tutaj do tego dochodzi. No tu jest duża lekkość w umiarkowaniu, natomiast w cesarzu troszkę brakuje lekkości może, ale generalnie jest to bardzo dobra energia. Zaspokojenie po prostu, także poczucie wolności, czyli sami decydujecie o sobie i swoim życiu. I przesłanie. W życiu są dwie możliwości. Szukać szczęścia lub być szczęśliwym. Szukać szczęścia, no tutaj jeszcze jesteście na etapie szukania szczęścia. I tutaj, i na początku drugiego tygodnia też jeszcze jesteście na etapie szukania i w pierwszym tygodniu niestety też. Natomiast szczęście przychodzi tutaj, kiedy jesteście spełnieni jako cesarz i cesarzowa, czyli zarówno szczęście w życiu osobistym, jak i zawodowym. I tego się trzymajmy, tego życzę. Do usłyszenia.